Szesnastoletnia Maja wyszła z domu dwudziestego trzeciego kwietnia przed wieczorem. Powiedziała, że idzie do kolegi. Wcześniej przyjechała ze szkoły, odebrała paczkę z paczkomatu, dzwoniła się z przyjaciółką, pokazała jej sukienki, które zamówiła. Rozmawiały, śmiały się, dzień jak co dzień. Po godzinie dziewiętnastej Maja powiedziała mamie, że wychodzi do kolegi, że musi się z nim rozmówić, że mogą się nawet pokłócić. Ale planowała wrócić najdalej za pół godziny. Było wiadomo, dokąd idzie, chłopak mieszkał niedaleko. Maja nie wróciła ani za pół godziny, ani następnego dnia. Rodzina była przerażona, ponieważ dziewczyna zwykle była obecna w mediach społecznościowych, a tym razem jej telefon zamilkł. Zawiadomiono policję i rozpoczęły się poszukiwania. Zakończyły się tragicznie. Tydzień później ciało Mai zostało znalezione w zaroślach. Tropy doprowadziły śledczych do siedemnastolatka, z którym umówiła się dziewczyna. Chłopak zdążył już wyjechać za granicę na wymianę młodzieżową do Grecji. Tam został zatrzymany w hotelu. Grecki portal opisujący tę sprawę mówi o drastycznych szczegółach, do których doszło przed śmiercią Mai. Natomiast prokuratura polska ani też najbliżsi nie potwierdzają ich. W tym tygodniu ma odbyć się sekcja zwłok dziewczyny i być może wtedy poznamy trochę więcej szczegółów. piątego maja w poniedziałek natomiast przed obliczem prokuratury w Grecji stanął siedemnastolatek. Nie przyznał się do winy, natomiast poprosił, żeby nie wszczynano wobec niego procedury ekstradycyjnej. Stwierdził, że chce być sądzony w tamtym kraju, tam chce pozostać, nie chce wracać do Polski. Powiedział, że robi tak ze względu na to, jaki hejt wylał się na jego rodzinę po tragedii. O hejcie mówi się zresztą więcej w tej sprawie. Internauci wyciągnęli na jaw konto, które zostało założone dla siedemnastolatka przed kilku laty i na którym jego rówieśnicy wyśmiewali go. Czy ktoś o nim wiedział, czy ktoś w tej sprawie interweniował, czy wiedzieli o nim dorośli? Tego na razie nie wiadomo. Pytanie, czy w młodym człowieku narastała nienawiść, która eksplodowała i która doprowadziła do, do tego, że, że wszystko wylało się na, na szesnastolatka, na jego koleżankę. Nie do końca wiadomo, jaka była relacja tych młodych ludzi. Niektórzy mówią o tym, że łączyła ich więź i jakaś nić sympatii, inni, że wręcz przeciwnie, że walczyli ze sobą. Pojawia się pytanie, czy te konflikty rówieśnicze mają teraz jakieś znaczenie. Mogą mieć, bo być może wskażą na jakieś punkty zapalne. Być może pokażą sytuacje, które powinno się rozwiązać, a które zostały zbagatelizowane, pominięte, nie były dostrzeżone.